Antku, wielki mecz za nami. Ja jestem ciekaw, jak wy się przygotowywaliście do tego wydarzenia.
Mieliśmy dwa treningi tygodniowo. Tutaj na boiskach treningowych Legii. Spotykaliśmy się, faktycznie przychodziliśmy na te treningi. Polubiliśmy się wszyscy z chłopakami. Niektórzy niestety nawet doznali kontuzji i nie wystąpili. I tak naprawdę też trochę w ich imieniu, dla nich tak się spięliśmy, żeby zagrać jak najlepiej. No i udało się, przegrywając 2-0, wygraliśmy 3-2 i no, wydaje mi się, że to jest naprawdę super wynik, rezultat znakomity. I no, jestem dumny z chłopaków i fajnie, że jestem częścią tego zespołu.
Myślisz, że gdyby nie kariera aktorska, poszedłbyś na przykład w piłkę nożną?
Myślę, że próbowałbym, natomiast nie wiem, która droga kariery jest trudniejsza. Na pewno więcej takiego wysiłku fizycznego wymaga piłka nożna. Być może właśnie z tego powodu, kiedy stałem nawet na progu takiego dylematu życiowego, w którą stronę pójść, jak jeszcze byłem młodszym chłopakiem i grałem rzeczywiście nawet w klubie, to no po prostu no, wiedziałem, że albo coś robię na 100% i idę do końca, albo no muszę wybrać inną drogę. Wybrałem nieco inną, czy łatwiejszą, no sam nie wiem. Na pewno pod względem fizycznym <laughs> mniej angażującą, tak. To, co robię, nie powoduje, że muszę trenować tak dużo, ale podziwiam piłkarzy i jakby jestem zachwycony zawsze, kiedy nasi zawodnicy odnoszą sukcesy na świecie, śledzę to, jestem kibicem i no, cieszę się, że polska piłka jest na coraz lepszym poziomie. Mam nadzieję, że jutro wygramy tylko z Austrią.